Yeah. O, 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 o. Zanim zajdzie słońce, muszę wybrać drogę. To są dylematy, lecz wiem, że ja mogę. W życiu trzeba stawiać czoła trudnym losom. Każdy z mych problemów trafiam nową bronią. Zanim zajdzie słońce, muszę wybrać drogę. To są dylematy, lecz wiem, że ja mogę. W życiu trzeba stawiać czoła trudnym losom. Każdy z mych problemów trafiam nową bronią. Nie szukam życia, które zależy od liczb. Nie szukam życia, które wygląda jak film. Ja mam marzenia, które są większe niż strach. Ja wolę po prostu iść dalej niż zatonąć w łzach. Więc po co mi jeszcze tu gadasz? Dobrą mi drogę zasłaniasz. Ja muszę wybierać, którą drogą iść do celu. Ostatnio mam dużo problemów, które muszę rozwiązać. Pomaga mi w tym ta droga, którą wiem, że mam podążać. Czasem gubię serce, czasem gubię cel. Kiedy to się dzieje, wokół mnie ciemnieje biel. Światła lamp sodowych oddzielają noc od dnia. Chciałbym znów zobaczyć słońce, które dobrze znam. Zanim zajdzie słońce, muszę wybrać drogę. To są dylematy, lecz wiem, że ja mogę. W życiu trzeba stawiać czoła trudnym losom. Każdy z mych problemów trafiam nową bronią. Zanim zajdzie słońce, muszę wybrać drogę. To są dylematy, lecz wiem, że ja mogę. W życiu trzeba stawiać czoła trudnym losom. Każdy z mych problemów trafiam nową bronią. Może łzy popłyną, ale nie dam się w tej grze, bo mam cel, mam siłę, mam w sercu tę iskrę. I choć droga kręta, idę prosto coraz wyżej. Nie zatrzyma mnie już nic, biegnę coraz szybciej. Wszyscy mają plany, lecz nie każdy ma odwagę, by iść pod prąd, gdy świat rzuca kłody na wagę. Szukam swojej ścieżki, choć nie zawsze jest wygodna, ale tylko ta prawdziwa daje wolność i jest godna. Zanim zajdzie słońce, muszę wybrać drogę. To są dylematy, lecz wiem, że ja mogę. W życiu trzeba stawiać czoła trudnym losom. Każdy z mych problemów trafiam nową bronią. Zanim zajdzie słońce, muszę wybrać drogę. To są dylematy, lecz wiem, że ja mogę. W życiu trzeba stawiać czoła trudnym losom. Każdy z mych problemów trafiam nową bronią. To ta właściwa droga, o, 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 to jest ta droga, o, o. To jest ta właściwa droga, o, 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 o.